Hej, witajcie, witajcie. Ostatnio trochę kontrowersyjnych dyskusji jest. E, I tak, ale zanim może przejdziemy do kontrowersyjnych dyskusji, to tutaj się pochwalę swoimi zakupami. Właściwie taki, właściwie prezent, nowa, nowa mora, tak, tutaj. O, nie rdzewka, miałem te węglowe, które rdzewiały, fajne, ostre, ale brzydko wyglądają. Fajne, podobają mi się. Nie reklamuję tego, żeby nie było, ale myślę, że w porównaniu do noży za kilkaset złotych w sklepach survivalowych, to taka mora zwykła, myślę, że najpraktyczniejsza rzecz, <laughs> jedna z najpraktyczniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o noże, które kiedykolwiek kupiłem, i wcale to nie są drogie tematy, to tam są kwestie no, groszowe, każdy sobie jest w stanie pozwolić tutaj, że tak powiem, zamiast jednego wyjścia do pubu można, i to, i to do taniego pubu, można sobie kupić coś takiego. O, tak? Jeżeli chodzi o zdrowe formę prowadzenia się, to unikamy, unikajmy tego piwa już może w wakacje, nie tak dużo, nie tak dużo. Ja wiem, że pyszny, smaczny napój jest i, i lubicie, ale jak będzie za dużo, to będzie brzuch i słaba forma. Także trzeba umiar znaleźć. A tutaj mam namiot. Też wcześniej nie mówiłem o namiocie. Namiot, no, dwuosobowy formalnie, ale jak na, na mnie takiego chłopa to komfortowo to jest jednoosobowy, uważam, dwieście piętnaście centymetrów długości, sto pięćdziesiąt centymetrów szerokości, no to ja baryt rozciągnę trochę, no to te ścianki, że tak powiem, rozpycham, no to, to minimum na jedną osobę taki namiot. Ten namiot kosztował też kilkadziesiąt złotych, bo jest to w jednej z sieci sportowych, tutaj celowo markę zasłoniłem, bo nie będę robił reklamy. No, sieci sportowych takich popularnych są dwie, to na pewno będziecie wiedzieli, o co chodzi. I po prostu to jest marketingowo jakaś tam generacja dwa stopnie wyższa od aktualnego modelu sprzedawanego w tej sieci i, i dlatego jest o wiele tańsza po prostu. Ale no, nie widzę wielkiej różnicy. Nie wiem, czy one się różnią. Nie? Tkanina niby, parametry, wszystko to samo, po prostu inna linia modelowa. Nie? No, tak jak sezon, yy, kurczę, sezon yy, jakiś tam, no to takie buty są modne, a nie inne, tak? No. Dobra, co tu jeszcze mamy? Tanią marketówkę, yy, siekierkę, toporek yy, z yy, Niteo, tak? No firma, firma yy, wiadomo jaka. Ale uwaga, no, zapłaciłem za nią osiemnaście złotych P L N-ów tutaj, pols-, polskich tutaj, złotych polskich. I no co, co mi tutaj się bardzo podoba? Przede wszystkim yy, fajnie gumowana rękojeść, nie będzie się to ślizgać. Przypuszczam, że nie powinno się zbyt szybko guma odkleić tutaj. W marketówkach z innych sieci te gumy potrafią się luzować.
Ale można to trytkami, że tak powiem, klejem własnoręcznie załatwić, nie jest to żaden problem. I co tutaj jest? No, ochronka taka podstawowa. I tak trzeba jakiś pokrowiec do niej sobie dorobić. Um, powiem tak, na biwakach sprawdziłem te tanie sprzęty z marketu z owadem w tle i z promocji i tak dalej. Kolega kupił ze dwie i nie ma y, przeciwwskazań wielkich. Jakościowo jest to ok. Ona jest dosyć fajnie wyostrzona, jeżeli chodzi o marketówkę. A co mogę powiedzieć? No jestem zadowolony ze stopnia wyostrzenia, tak? Także osiemnaście złotych, słuchajcie, za taką jakość wykonania. A to jest sprawdzone już, to nie, że ja się podniecam promocją. I oczywiście tak, no, siekierka z marketu będzie się zużywać, będzie się tępić. No i trzeba ją naostrzyć po prostu. Osełką albo na warsztacie i tak dalej, albo u ślusarza w ostateczności jakiegoś. No wam tanio naostrzy taką siekierkę. No i trzeba po prostu to robić. I teraz też używaliśmy z kumplem Fiskarsa i to wiele razy, bardzo intensywnie. I co myślicie, że Fiskars się nie tępi, nie zużywa? Tak? Czy nawet polskiej marki Pro siekierki to się nie zużywają, nie łamią, nie tego? Puh. Słuchajcie, to spic na wodę z tą marką trochę. Trzeba dbać o sprzęt po prostu, nie? A można, że tak powiem, składać sobie na, gdzieś tam w gronie znajomych jest kumpel, który składa tutaj sobie cały komplet markowych siekier, tak, ma całą wystawkę tego i, i tam już parę tysięcy złotych jest w te siekiery, w te sprzęty, wszystko włożone. A wiecie co, problem jest taki, że te siekiery są nieużywane w ogóle, tylko taka galeria jest. Wiecie co, ja mam w dupie robienie galerii ze sprzętu. Po prostu wolę te pieniądze no, wydać na <laughs> wyjazdy w teren, po prostu, tak? Więc no, każdy z nas chłopaków jest sprzętowcem, tak, ale tutaj no, ja takim jestem sprzętowcem bardzo no, powściągliwym, o, można powiedzieć to. I uważam, że ważniejsza jest dla prepersa umiejętność po prostu no, naostrzenia sobie samodzielnie takiego narzędzia, bądź jakiejś naprawy, jeżeli tu by było coś z tą gumką, nie tak, chociaż nie ma, nie ma ku temu powodów, ale naprawy czegoś takiego, improwizacji, tak, to jest ważniejsze niż obkupienie się w dobry sprzęt.
Taki dobry sprzęt w razie sytuacji kryzysowej, awaryjnej, tak zwany dobry sprzęt, <laughs> może być tak samo utracony w ciągu, nie wiem, pierwszej godziny ewakuacji, jak i sprzęt gorszej jakości. Sprzęt jest wtórny. Najważniejsza jest wiedza. Najważniejsza jest nasza głowa tutaj. O, to zakryjemy, żeby nie straszyło. Także, także chłopaki, dziewczyny, no musimy wiedzieć, co robimy, tak? I teraz jeszcze jeden kontrowersyjny temat. Sprzęt zawsze jest kontrowersyjny. Czy tani, czy drogi, to zawsze się ludzie potrafią pokłócić. No my się nie kłócimy, my dżentelmeńsko rozmawiamy, nie? A propos dżentelmeńskości i kultury. Jeszcze jeden temat na koniec. I to jest taki temat, który wyszedł przy okazji jednego z ostatnich nagrań. Czy w razie S H T F, czy w razie W, czy innego kataklizmu łatwiej będzie przetrwać samemu, czy w grupie? I teraz ja wam powiem, jakie jest moje zdanie. Tak finalnie już, z dyskusji pewnie je znacie. Krótkoterminowo, krótkoterminowo, w razie ekspresowych tutaj jakichś um, wydarzeń, uważam, że może być łatwiej przetrwać samemu jako samotny jeździec. Czy ewentualnie w jakiejś mikrogrupie rodzinnej, czyli ewakuujemy naszą rodzinę bądź bliską osobę, bliskie osoby. Mała grupka może się bardziej sprawnie przemieszczać, mniejszą ilością samochodów, może jednym samochodem na przykład, tak? Mniejsza grupka jest gdzieś tam mniej zauważalna, tak? Bo w pierwszych okresach chaosu, załóżmy jeszcze jakieś tam służby, policja, wojska okupanta, ktoś ma, nas może chcieć kierować do jakichś obozów internowania czy innych koncentracyjnych, tak? No słuchajcie, różne rzeczy się w historii działy. No i taka mała grupka gdzieś tam w tym chaosie, w tym tłumie gdzieś przemknie, ucieknie. Jeżeli jesteśmy singlami, kawalerami i tak dalej, e, chcemy się ewakuować, nie wiem, do rodzinnego miasta, nie wiem, na drugim końcu Polski. Oczywiście łatwiej się ewakuować będzie samodzielnie, tak, niż bandą całą, nie wiem, całą grupą wykładową z uczelni, tak? No sobie pomyślę, nie? To, to, to zanim to się zorganizuje wszystko, no to ludzie się pokłócą, staną w miejscu jak barany i, i to wszystko no, zostanie rozstrzelane, tak? No, w krótkim okresie wydaje mi się, że zdecydowanie łatwiej jest y, samemu. Jak samotny wilk. O, y, na rowerze ze wspomaganiem elektrycznym na przykład dużo kilometrów można w stanie zrobić. Wspomaganie elektryczne no, pomoże pomóc w kryzysowych momentach zmęczenia, tutaj by mowa o ewakuacji, motocyklem terenowym jakimś, gdzieś się poprzemykać bokiem, lasami, tu szutrami i tak dalej, nawet przy blokadzie głównych dróg. Samemu, tu, szybko. Jesteśmy zależni tylko od własnej kondycji, sił, wytrzymałości. Możemy się szybko poruszać. Szybko przemieścić w bezpieczne miejsce, do strefy ewakuacji, do, do, do celu ewakuacji, tak?
Także na krótki okres przetrwania samemu. Ale, ale, i tu klops się robi. Tutaj fanom y, takich produkcji jakiś post-apo, y, czy samotnych survivalistów i tak dalej, takie filmy, no Survivalista na przykład, pamiętam, taki film był. Słuchajcie, samemu na dłuższą metę jesteśmy w ciemnej D po prostu. Myślę, że myślę, że nawet jeszcze gorzej po prostu. Dlaczego? No samemu, no, człowiek jest istotą stadną i do długoterminowego przetrwania w dłuższym okresie no, potrzebuje y, sieci kooperacji, współpracy. Nie jesteśmy w stanie przetrwać samemu. A nawet jak ktoś ma takie super wszystkie umiejętności, że potrafi wziąć tylko na golasa z takim nożem w dżungli się znaleźć i wszystko sobie zapewnić, tak, po prostu, to jest takim super turbo bushcrafterem, kurczę, specjalistą, Rambo po prostu, Rambo, w, nie wiem, nowe wcielenie, tak? To prosta sprawa, będzie zima, będzie zimno, wyjdziesz po zapasy, żeby zdobyć żywność, złamiesz nogę. W najlepszym wypadku doczołgasz się jakoś do, do swojego, no nie wiem, czy dasz radę się doczołgać, ale jak nawet dasz radę się doczołgać do swojego tutaj celu ewakuacji, to jak sobie zapewnisz podstawowe, o, dostaniesz gorączki na przykład, tak? Co sam sobie zaaplikujesz kroplówkę, antybiotyki, tak? Dostaniesz jakiegoś tutaj stanu zapalnego, będziesz przytomny na tyle, przytomna, kobiety nas słuchają. Um, Co z, ze zdobyciem pożywienia, co z jakimiś naprawami, przykład, nie wiem, burza wyrwie dziurę w dachu, i, a ty leżysz z nogą i stanem zapalnym. Co z uzupełnieniem zapasów wody pitnej, tak? I tak dalej, i tak dalej. Złapiesz coś gorszego, jakąś mocniejszą chorobę niż złamanie nogi. Jakiś uraz, zakażenie. Ile przetrwasz? Ile przewegetujesz? Jeden statystycznie, biorąc pod uwagę różne złe wydarzenia, nie? Nawet Rambo, to tylko film był, nie? Nawet Rambo nie da rady grupie. Będzie gdzieś tam grupa, konkurencyjna grupa, która będzie chciała przejąć twoje zasoby. Dobra, będziesz na tyle dobry, że odstrzelisz kilku, a kilkudziesięciu po prostu otoczyć się i co? Nie dasz rady. Nie dasz rady przeżyć samemu w dłuższej perspektywie, w ciągu na przykład paru lat, że tak powiem, złych rzeczy, bo statystycznie każdemu się trafi w tym czasie jakaś bardziej ostrzejsza choroba, uraz w sytuacjach jakiejś ewakuacji czy, czy zdobywania żywności w terenie. Słuchajcie, bardzo łatwo, łatwo uraz jest naprawdę w terenie. Ja nieraz tego doświadczyłem. Ja od chyba, nie wiem, dziewiątego roku życia w teren y, jestem od nawigacji i apteczki. To co to myślicie, że co to pierwszyzna w terenie? Nawet na zwykłych wyprawach, wycieczkach to po prostu uraz to łatwo. Jakieś tam zakażenia i tak dalej. Zabrudzenia ran i różne komplikacje. No słuchajcie, no. Nie ma szansy w dłuższym momencie, momencie, takim aspekcie chciałem powiedzieć, w dłuższym przedziale czasu na przeżycie samemu. Nie ma absolutnie żadnych szans. Także grupa oparta na jakiejś federacji, kooperacji, współpracy. To może być jakaś federacja, kooperacja kilku grup rodzinnych, na przykład mniejszych grup, nie? Które się szybko zgrają, tak? Ponieważ jesteśmy narodem takim, jakim jesteśmy, ludźmi takimi, jakimi jesteśmy, ja nie wierzę w tak zwane silne przywództwo też. Musi być jakaś konfederacja oparta na wspólnych celach, ewentualnie jakaś rada starszych, która, która by tym zarządzała, bo po prostu, tak powiem, grupy alfa się pozabijają nawzajem, we, się wykończą wewnętrznie, nie? Po prostu. I taka prawda jest. Oczywiście w bardzo długim okresie może takie grupy alfa się wykształcą, dominacyjne, ale w, w, w okresie jakimś krótkim, czyli tak, w okresie krótkim, do, do, do paru lat po katastrofie, no, no, no nie będzie tutaj zbyt duży ubytek siły żywej i zasobów przez walki dominacyjne. Także grupa, ale taka grupa racjonalna, grupa konfederacyjna jakaś według mnie. No i tyle. Tak jest, taka jest moja opinia w temacie. Czekam na Twoją opinię. No i na razie. Hejka, hejka.